Witam widzów. W dzisiejszym odcinku będę czyścić rozrzutnik i, i będę przygotowywać jego do wożenia obornika, bo mamy październik, to czyli czas wywozu tego dobra. Ale tutaj na, nawiązało. O, jakoś dam radę. Jak spód oczyściłem, to i górę oczyszczę. Pomału, pomału zrobię. Najgorsze jest, jak obornik jest bardzo długi, to on się zaczepia na te wałki. I ten rozrzutnik ma już ponad czterdzieści lat. To też przydałoby się zmienić na inny. Jakiś troszkę większy, ale jeszcze jakoś tym może wywieziemy. Może nie będzie miał awarii, nie wiem. Trzeba by oczyścić jego troszkę. Jak nie będzie oczyszczony, to będzie coraz więcej, więcej się zbierało. I w końcu nie będzie obornika rozsypywał. A tak jednak oczyścimy. I dobrze, że jest to suche. Bo jak byłby obornik, to byłoby dużo gorzej. A tak jednak jak stał z pół roku nieużywany, to to pozasychało. I dobrze się obcina. Tylko później ręce będą ładnie pach, pachniały od tego zapachu. Bo to jest najgorsze w rolnictwie. Obornik wywozić. To jest najgorsze. A tutaj na, nawiązało, że nóż zaraz pęknie. Aha.
Sznurków pełno. Dobra. Jakoś poradzimy. Sznurki, siatka ponawiązywana. Czego chcecie. Oho. Aha. Uch, ile sznurka. I na środku najwięcej tego nawinięto, bo zawsze środkiem najwięcej idzie tych różnych sznurków, nie sznurków, jak gdzieś się trafia. Temu najgorzej na środku rozplątywać. O, nawiązane. Napiszcie w komentarzach, czy ten nóż się nadaje do takiej roboty, czy jakieś specjalne noże, powiedzmy, do czyszczenia, bo z tego co ja wiem, to niektórzy takie coś, co ja teraz robię, robią nawet kosą, obcinają, bo takie historie widziałem, że nawet i kosą obcinają te sznurki. O. Ale pomału zrobię, pomału dojdziemy do końca. Ach, ile tutaj. O, dobra. Dobrze, że jakiś drut tutaj się nie wkręcił, bo żeby drut się wkręcił, to już byłoby gorzej. A tak, to pomału oczyszczę. O, dobra. O. Puh. O, konkretnie idzie. O.
Mhm. Już najgorsze przeszło, już najgorsze zrobione. Już mało zostało. Gdzieś zaplątany sznurek. Mhm. O, długi sznurek się trafił pod koniec. O, taki długi. Pa. Coś tu przy końcu sznurki się trafiają. Mhm. O. Aj dobra, oczyszczone. Teraz wezmę smar i nasmaruję łańcuch, żeby on chodził. No, nasmarujemy zaraz łańcuch, żeby on ładnie chodził. Przesmarować. Tutaj zębatkę.
W czasie pracy, żeby nam się nie rozpadł ten rozrzutnik. No to już różne sytuacje miałem w życiu. Pojedzie się w pole i rzucać cały rozrzutnik rękoma, że jakaś awaria stała. Ale zawsze jak troszkę smaru damy, to jest inaczej. Dobra, i teraz z tamtej strony nasmaruję. I teraz tutaj nasmarujemy, żeby chodziło. Mhm. Musi wytrzymać sezon dla mnie. Czy wytrzyma? To czas pokaże, czy wytrzyma. Dobra. No i teraz trzeba kalamitki nasmarować. Zaraz zobaczymy, czy w ogóle pójdzie. Słabo to widzę. Jeszcze nie idzie smar. O. Zapieczone. Jak nie wiem co. Pozapiekane. Tu do środka wepchniemy. Też coś da. Zawsze to będzie trochę smarowania. Zapieczona. A tu, tu z góry pewnie to samo podobnie będzie. Pozapiekane. Podobnie. Jeszcze z tamtej strony zobaczymy. Jak tutaj. No, Zaraz z tej strony zobaczymy. Ale jest to samo. Zapieczone, że nie idzie smar. Ale to nic. Powinien działać.
No i cóż, robota zrobiona. Teraz trzeba będzie zaczynać akcję obornik, prawdopodobnie od jutra. I zapraszam chętnych ludzi do pomocy do obornika. Oczywiście za dobrą zapłatą, którą obiecuję, że zapłacę. No i zapraszam do subskrypcji naszego kanału Gienek i Andrzej, do komentowania, do łapek w górę. No a ja jadę do następnej pracy.